Nazywam się Rafał Kawecki, reprezentuję firmę Jensen, producenta urządzeń piorących. Miałem dzisiaj mówić zgodnie z tytułem prezentacji o systemach odzysku w urządzeniach Jensena. Ale tak naprawdę jak zobaczyłem, kto przede mną występuje, stwierdziłem, że ja nic nowego nie powiem. To, co Państwo usłyszeliście do tej pory, a propos odzysków, czy to od Romualda, czy to usłyszeliście od Makrotermu, czy od innych firm. Każdy metr sześcienny gazu, który oszczędzicie, będzie waszym zyskiem. Każda godzina pracy pracownika, którą oszczędzicie, będzie zyskiem. W dzisiejszych czasach każda złotówka się liczy. Kiedyś w naszych urządzeniach zaproponowali nam koledzy z działu rozwoju oszczędność na suszeniu rzędu 10% skrócenia czasu suszenia. My stwierdziliśmy, przy całym procesie 10% to jest kilkanaście sekund. Mówimy, jakiego rzędu korzyści klienci mogą osiągnąć na kilkunastu sekundach krótszego suszenia. Na jednym procesie to są grosze. Takich procesów dziennie jest kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt. W skali miesiąca to jest już wymierna kwota, którą można oszczędzić. W związku z tym nie ustawajcie w walce o to, żeby odzyskiwać jak najwięcej energii, żeby mieć jak najwyższą produktywność. I to są tak naprawdę wasze cele na najbliższy czas. To nie tylko wyzwanie, które jest dzisiaj przed wszystkimi. Oszczędność to się nazywa zrównoważony rozwój. To jest hasło klucz, który w dzisiejszym świecie jest często używane, ale tak naprawdę dla was to są wymierne kwoty. W związku z tym bez wątpienia jest to ważne. Moim celem mojej prezentacji było przybliżenie wam trochę, ponieważ jestem tutaj jako nowy, nasza firma jest nowa, w związku z tym przybliżenie wam trochę firmy Jensen. Firma Jensen została założona w 1937 roku na wyspie Bornholm. Wyspa Bornholm, jak zerkniecie może z klifu tutaj, całkiem niedaleko, oddalona od polskiego wybrzeża 100 km, od Szwecji 37, a od Danii 250. Dlaczego jest duńska? No bo tam mieszkają Duńczycy, najprościej rzecz ujmując. Założył firmę pan Einar Jensen. W 1937 roku był taką złotą rączką, musiał po prostu wszystko, co było potrzebne na wyspie zrobić, czy naprawić jakieś urządzenia. W związku z tym on był znany jako fachowiec i naprawiał wszelkiego rodzaju klimatyzatory, lodówki. Od tego firma się zaczęła. Znacznie bardziej rozbudował firmę jego syn.
Wyspa Jensen, przepraszam, wyspa Bornholm ma niewielką powierzchnię. Często w czasie wakacji podróżują tam turyści po to, żeby rowerami ją zwiedzić. To jest bardzo popularny sposób spędzenia czasu na Bornholmie, czyli jedzie się najczęściej do Kołobrzegu, stamtąd pływają promy. 2,5 godziny jest się na Bornholmie, można cały dzień spędzić na rowerach. Polecany sposób turystyki tam. Powrót wieczorem tym samym promem do Kołobrzegu. Na wyspie mieszka 40 tysięcy ludzi, z czego 500 osób pracuje w Jensenie. Jesteśmy największym pracodawcą na wyspie, do tego stopnia, że no już nawet zatrudniamy ludzi, którzy mieszkają w Kopenhadze i przylatują codziennie po prostu samolotem z Kopenhagi. To jest 25 minut lotem. Tak jak my czasem jedziemy samochodem, tramwajem, autobusem, oni przylatują samolotem, ale jest taka potrzeba właśnie też, żeby zatrudniać pracowników, a ich na wyspie nie jest wystarczająco. W zeszłym miesiącu kupiliśmy czwartą fabrykę na Bornholmie. W chwili obecnej mamy 4 zakłady pracy. Produkujemy tam wszystkie rzeczy związane z częścią suchą na pralni, czyli magle, wprowadzarki, składarki, składarki do ubrań, finishery. To wszystko pochodzi właśnie z tej małej firmy, z małej wyspy na Morzu Bałtyckim. Dlatego dewizą naszej firmy jest w ogóle z Morza Bałtyckiego w świat. <clears throat> W chwili obecnej firmą zarządza trzecie pokolenie rodziny Jensenów. W ogóle tak a propos, nazwisko Jensen to najpopularniejsze nazwisko w Danii. W związku z tym to jest syn Jensa. W związku z tym często możecie się spotkać, będą zawody sportowe, będzie na pewno piłkarz, który się będzie nazywał Jensen, ale to jest tak jak Kowalski Nowak w Polsce. W chwili obecnej zarządza firmą trzecie pokolenie, Jesper, i tak naprawdę za jego czasów firma najbardziej się rozwinęła. No niestety, może za chwilę będę miał okazję pokazać. Pierwszą maszynę pralniczą zbudowaliśmy w roku 61. To była prosta składarka do magla. Tutaj jest. Tutaj. Odwrotnie. O, mamy.
Coraz częściej było
Czemu?
O, dobrze, mamy. To jest pan Einar, który zaczął, Złota Rączka, który zaczął w 1937 firmę. Tutaj są jakieś podstawowe dane na temat Bornholmu. To jest zdjęcie, na którym są trzy pokolenia. No, najstarszy, czyli Einar, jest namalowany, a ten pan po lewej to jest obecny Jesper, właściciel. To jest pierwsza składarka, 61 rok. Jest kolega poprzedniego, czyli Jerna, miał pralnię i zgłaszał taki problem, że panie jak odbierają sztuki z magla, to parzą sobie rączki. W związku z tym wymyślili składarkę taką wzdłużną, bardzo prymitywną, zbudowana w całości z drewna i jakieś elementy metalu, ale to była drewniana, drewniana konstrukcja. Pan, czyli poprzedni Jorn, zmarł w roku 2012. Tego czasu ten 21 czerwca u nas w firmie tak jakoś specjalnie obchodzimy. W 2023 roku zwiększyliśmy, po lewej stronie mamy fabrykę w Szwecji, którą teraz bardzo rozbudowaliśmy. Tam montujemy wszystkie systemy ubraniowe. W środku jest fabryka w Chinach, w Suzhou, którą też mamy, na której szczycimy się, że zainstalowaliśmy panele fotowoltaiczne. Wbrew pozorom, szanowni państwo, takiego nasycenia fotowoltaiką, jak jest w Polsce, na zachodzie nie jest to tak oczywiste. To, że zamontowaliśmy na pierwszej fabryce panele, było to u nas w firmie jako wydarzenie. A jak opowiadam moim kolegom na zachodzie, ile paneli fotowoltaicznych jest u mnie na osiedlu, są zdziwieni. Jedna sprawa, koszty montażu tam są zupełnie inne, na przykład w Austrii będzie to czterokrotnie droższe niż w Polsce. Tutaj mamy zdjęcie z fabryki w Chinach. Mamy fabrykę w Chinach, ona produkuje maszyny Jensena, ale pod inną nazwą. W związku z tym u nas to się nazywa wtedy Alpha by Jensen. To jest zupełnie inne maszyny, prostsze. Po to też, że jak się pojawią maszyny na rynku chińskim, one są momentalnie kopiowane. Ciekawostka też a propos mentalności chińskiej. Gdy wybuchł COVID, nasza fabryka w pewnym momencie była zamknięta, a potem pracowali w trybie ciągłym. Czyli pracownicy przychodzili na 7 dni do pracy i nie wychodzili z pracy przez 7 dni. Czyli pracowali 8 godzin, a pozostałe 16 mieszkali, jedli, spali w fabryce blisko szarowani. Oczywiście testy na COVID co drugi dzień.
Więc bardzo się ucieszyli, jak mogli wreszcie wrócić do domu. I tak trwało to 8 miesięcy, taka produkcja. I teraz zastanówcie się, co by stało się w Polsce, gdybyście powiedzieli, że trzeba przyjść do pracy i pracować przez 7 dni w tygodniu. Dla nich to nie było nic specjalnego, taka mentalność. I też takie poczucie, znaczy łączenie się z pracą, oddawanie się pracy. No to w sumie jako ciekawostka. Jakie są nasze cele, najważniejsze cele, jakie widzimy przed naszą branżą na najbliższą przyszłość? Pierwsze to robotyzacja. Mała ilość pracowników to problem, który spotyka nie tylko Was, nie tylko występuje w Polsce, ale na całym świecie. Wręcz nawet na Zachodzie jeszcze w większym stopniu niż tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej. Automatyzacja, większa produkcja w sensie przy oszczędności mediów. Digitalizacja, czyli sztuczna inteligencja. O sztucznej inteligencji w drugiej części prezentacji powiem. No i na przykład my uważamy, że mimo że jesteśmy firmą globalną, mamy działać na terenie lokalnym, czyli mamy na przykład swoich własnych, w każdym kraju swoich własnych techników. Jeśli chodzi o kilka cyfr odnośnie Jensena, w 2022 roku nasz przychód to był 340 milionów i jeżeli porównamy go z rokiem wcześniejszym, to był duży wzrost. Natomiast rok 2021 był trudny nie tylko dla Was, ale także dla firm z branży, które produkowały urządzenia. Tak naprawdę my żyjemy w symbiozie. Jak pralnie mają problem, nie kupują urządzeń, my nie mamy co produkować. W związku z tym u nas w 2021 roku był widoczny regres. Natomiast jeżeli porównacie z najlepszym naszym rokiem 2018, to widać, że zeszły rok wróciliśmy już do stanu sprzed COVID-u. Mogę powiedzieć, że ten rok będzie jeszcze lepszy. W związku z tym branża szybko się odradza i mimo że w Polsce może to nie jest tak odczuwalne, ale na zachodzie turystyka, turyści wrócili dalej, chcą oglądać świat. W związku z tym turystyka jest głównym kołem zamachowym napędzającym naszą branżę. W Polsce to jeszcze jest nie do końca tak, jak mogłoby być. W związku z tym mówimy, zdecydowanie przyszłość należy do turystyki. Najprostszy, najlepszy sposób, jak można zarabiać pieniądze. Co jest lepszego niż pokazać innym ludziom, jak pięknie mamy na przykład w Polsce.
Zatrudniamy 1555 pracowników. Jesteśmy rzeczywiście tutaj jedyną firmą z branży, która ma fabryki w Stanach Zjednoczonych, w Europie i w Azji. W Europie mamy te 4 fabryki na Bornholmie. W Niemczech pod Hanowerem mamy fabrykę tuneli piorących, czyli cała strona brudna w Niemczech jest produkowana. W Szwecji mamy systemy ubraniowe, nazywa się to Metricon. W Stanach Zjednoczonych mamy systemy workowe, nazywa się to Futurail. Poza tym mamy tą fabrykę w Chinach Alfa, która tam inną markę produkujemy, ale do tego współpracujemy też na przykład z firmami Krebetipo, to jest słoweński producent pralnic barierowych i na przykład współpracujemy z Tolonem, czyli to jest turecki producent małych suszarek. Jesteśmy notowani na giełdzie w Brukseli i jesteśmy firmą rodzinną. W dalszym ciągu ten pan powyżej, czyli Jesper, tutaj jest dzwonek na giełdzie w Brukseli, poniżej nasz zarząd, 51% udziałów należy do Jensena, ale jeżeli chcecie, możecie na giełdzie w Brukseli kupić. Udziały polecam. Jeżeli chodzi o Polskę, zaczynaliśmy 15 lat temu. Teraz wszystkie te czerwone kropeczki to są nasi klienci, zarówno duże pralnie, jak i takie, które kupiły na przykład jedną lub dwie suszarki. Też się zdarza, że ktoś <clears throat> ma dwie małe suszarki, też z naszym dobrym klientem. Szanujemy każdego bez względu na to, jak dużo u nas kupuje. Natomiast chciałbym Wam drugą część poświęcić pewnej nowince. To jest oczywiście coś, co nie zakładam, że rozwinę sprzedaż w najbliższym czasie w bardzo wysokim stopniu, ale Invatec to jest spółka duńska, którą 2 lata temu, no 3 lata temu kupiliśmy udziały i teraz jesteśmy właścicielem pakietu większościowego. Duńczycy, którzy produkują roboty i automatyzację. Najnowszym dzieckiem Invateca jest robot do składania ręczników. Robot, który podnosi, układa i wprowadza do składarki do ręczników. Pokazaliśmy go na targach w Mediolanie. Ci z Państwa, którzy byli szczęściarze, w przeciwieństwie do tych, którzy nie dolecieli, tak jak ja. Więc mogliście zobaczyć Bliza. My w chwili obecnej wyprodukowaliśmy 10 tych składarek, 10 tych robotów. I te 10 robotów pracuje w 10 pralniach w Europie. Niestety Polska się nie załapała na pierwsze 10 sztuk. I wnioski, które mamy, wyciągamy z produkcji, sprawiają, że chcemy ulepszyć. 500 sztuk ręczników w tym momencie na godzinę to jest realna produkcja, którą możemy obiecać, ale uważamy, że ta maszyna ma znacznie większe możliwości. W ogóle jeśli chodzi o <clears throat> Invateka, on produkuje roboty dla, to co Wam pokażę, na sortownię strony brudnej. Nazwy są zaczerpnięte z mitologii nordyckiej, czyli na przykład robot, który oddziela sztuki, nazywa się Thor, tak jak Bóg nordycki. To jest urządzenie, do którego operator za pośrednictwem transporterów wpadają tam, znaczy wprowadza sztuki, czy to ubrania, czy to pościel, i ten robot sztuka po sztuce podnosi poszczególną pościel lub ubranie. Jest takie ramię, bardzo delikatny chwyt, żeby nie zniszczyć. Potem jest to, tutaj właśnie jest to ramię właśnie robota podnoszącego i z tego robota wysyłamy, następnym elementem może być skaner. Skaner nazywa się znowu Odynem, czyli kolejnym bogiem. To jest takie urządzenie bardzo podobne do skanera, który widzicie na lotniskach. A jak przy kontroli bezpieczeństwa przy wejściu na lotnisko nasze bagaże są przepuszczane przez takie skanery, to jest dokładnie takie samo urządzenie. Tam jest oczywiście promieniowanie, które prześwietla i może wyłapać takiego typu produkty, które są na przykład w ubraniu. Jeżeli <clears throat> komuś z Państwa zdarzyło się wrzucić 50 kg białych fartuchów i w jednym z tych fartuchów był na przykład niebieski marker, wiecie dobrze, czym to może grozić. Zafarbuje całość, będzie 50 kg do odbarwiania. To urządzenie, poza tym druga rzecz, niebezpieczne przedmioty, które są schowane na przykład w ubraniach, w kitlach lekarskich. Ile razy było tak, że pracownik na stronie czystej włożył rękę do kieszeni, do kitla, wyjął wbitą igłę. Zdarza się, sam tego byłem świadkiem nieraz. W związku z tym to urządzenie ma po pierwsze wyłapywać ciała obce, które mogą zagrozić pracownikom, urządzeniom, ale także te, które mogą zafarbować. Na czym polega działanie tego urządzenia? To są po prostu, to jest urządzenie, które robi zdjęcie. Takie jak właśnie na lotnisku i ponieważ jest to sztuczna inteligencja, uczy się i jeżeli ma jakieś uwagi odnośnie tego, co się w tych sztukach złego znajduje, to wyłapuje. W tym miejscu wyłapał długopis plastikowy, który jest w ubraniu. Innym razem Też coś plastikowego albo metalowego, co było tutaj. Można to wtedy wypluwa oczywiście to ubranie, i nie idzie to do procesu, można wyjąć i bezpiecznie dalej prać daną sztukę. Kolejnym elementem jest kamera. To jest urządzenie, które ma kamerę, które robi zdjęcia i to jest jeszcze bardziej zaawansowana sztuczna inteligencja. To znaczy ono robi, tak wygląda rzeczywiste zdjęcie, które zrobi urządzenie i porównuje. Ma bazę danych, wgrano ileś set tysięcy zdjęć i porównuje i z wysokim prawdopodobieństwem mówi, to będzie kolorowy kocyk. Oczywiście na początku, gdy dostajecie Państwo takie urządzenie, to ten system trzeba nauczyć, czyli on, jako że jest sztuczną inteligencją, na początku mówi z 20% prawdopodobieństwem to będzie ręcznik albo to będzie kocyk. Operator musi zaakceptować, ale to jest kolejna lekcja, którą urządzenie odbywa. W związku z tym następnym razem, jak się pojawi, powie, że to jest z 40%. Aż do momentu, gdy po tygodniu przepuszczania przez ten system sztuk, ten system powie 99%. Wtedy nie trzeba już nic akceptować, bo jak jest poniżej 75, operator musi podejść i po prostu urządzenie nauczyć. Drugim sposobem, drugim Heimdallem to jest takie samo rozpoznawanie, co jedzie w danym momencie, tylko przez system RFID, czyli sztuki ocipowane wyłapujemy i rozpoznajemy, co w danym momencie jest na transporterze. Po co to robimy? Po to, że następnym elementem jest sortownia. Na tym zdjęciu mamy sortowanie, tutaj są kosze i do koszy, o tutaj jest otwarta klapa, sztuka jedzie górą. W zależności od tego, do którego kosza ma wpaść, otwiera się konkretna pokrywa i dana sztuka jest sortowywana. Czyli na przykład mając ten system, możemy posortować według kolorów, według asortymentu zarówno ubrania, jak i pościel płaską. O tutaj widać, że kryterium, które było najważniejsze, były kolory, czyli kolorystyka, gdzie indziej ciemno-niebieskie, gdzie indziej jasno-niebieskie, białe. Pracujemy też nad tym, żeby urządzenie rozpoznawało w przyszłości, jaka jest tkanina. Ale to jest dosyć trudne, żeby jeszcze Robot rozpoznał, czy to będzie bawełna, mieszanka, len, ale mamy nadzieję, że to się uda. Następnym elementem może być zamiast tych zrzutni mogą być takie silosy. Czyli znowu jedzie górą dana sztuka, wpada do silosa i tutaj jak uzbieramy konkretną ilość danego asortymentu, na przykład 60 kg ręczników, na przykład 60 kg prześcieradeł, silos na dole się otwiera i taśmociągiem jedzie do na przykład systemu workowego. To są zdjęcia z rzeczywistych pralni i zaraz pokażę. O, to właśnie jest asortyment, który z kosza wypadł i jedzie do taśmociągiem, czyli takimi taśmociągami jedzie do systemu workowego. Teraz pokażę Państwu, sam koniec już obiecuję, trzy realizacje. I to później powiem, dlaczego akurat trzy. To jest najprostszy system, czyli tylko i wyłącznie kamera rozpoznająca ciała obce w ubraniu. Tutaj operator układa, przejeżdża przez tunel, z drugiej strony wyjeżdżają te, które nie mają ciał obcych, na bok wypluwane są te, które mają ciała obce. Tutaj już trochę bardziej zaawansowany system, czyli transporter, czyli robot podnoszący, czyli znowu też rozpoznawanie ciał obcych, ale też kamera RFID i kamera taka, która robi zdjęcia. I później mamy 8 kategorii, 8 wózków i sztuki tutaj, to akurat jest system ubraniowy. Ubrania są posortowane na 8 kategorii. I najbardziej zaawansowany trzeci system, który ma dwa roboty podnoszące, to jest na duże sztuki, czyli na przykład na pościel płaską. Za tym są transportery też z kamerami i tutaj są silosy. Pod silosami jest transporter i następnym elementem za tym transporterem jest system workowy. Jak Państwo widzicie, na tej stronie brudnej, na tej sortowni nie ma ani jednego człowieka. Człowiek jest tylko tutaj, który wyrzuca z wózka na taśmociąg, a potem wszystko pozostałe jest sortowane przez robota, właściwie przez robotów. Dlaczego pokazuję akurat te trzy systemy? Bo wszystkie trzy mamy w Polsce. To są rzeczywiste, rzeczywiste instalacje. Ten jest najstarszy, jest już u nas w Polsce 5 lat i do tej pory popsuł się raz. Przeładowała się baza danych, za dużo zdjęć było w systemie, w związku z tym musieliśmy pojechać i wyczyścić, bo on zapamiętuje sobie. Możecie też Państwo na przykład w ten sposób rozliczać się z klientem, ze szpitalem pod tytułem zobaczcie, co nam przesyłacie. No a to jest też tak Taka dodatkowa możliwość. Ten system pracuje 2 lata i no tak, 2 lata i on jest z niego, minusem jest tego, że minusem tego systemu jest fakt, że trzeba z wózków wyjmować i dalej ładować do systemu workowego. Ale ten, który pracuje od 2020, no od półtora roku, bo to jest rysunek z czerwca 2021, ten już jest w pełni automatyczny. Tutaj nie ma potrzeby stawiania człowieka, ale też nie ma innej opcji. Raz nauczeni operatorzy po pierwsze widzą plusy tego. Na początek oczywiście był, jak zawsze z wszystkimi nowinkami, był opór. Co zrobimy, jak się popsuje? Musieli się też nauczyć, jakie mogą być możliwe błędy. Ale te systemy naprawdę dobrze działają w Polsce. Tutaj mam też taki slajd, który pokazuje instalacje na całym świecie. Systemy są w różny sposób konfigurowane, w zależności od tego, jaka jest potrzeba. I tutaj na tym elemencie w Sakai w Japonii jest jeszcze jeden element systemu Invatec. To jest magazyn wyrobu gotowego. Tymi taśmociągami przyjeżdża z linii maglowniczych i ze składarek do ręczników przyjeżdżają sztuki. Tu jest olbrzymi magazyn, na który pościel, od razu mówię, rentalowa, odkładana na poszczególne miejsca i potem stąd jest robot, który pobiera i tworzy wysyłkę. Czyli jeżeli klient tej pralni życzy sobie na następny dzień, żeby dostać 40 zestawów pościeli o danych rozmiarach plus ręczniki, zadajemy, tutaj jest panel sterujący, zadajemy takie zadanie i tak jak w bibliotekach niektórych już, tak jak już w firmach, w magazynach wielkich, robot pobiera konkretne ilości sztuk i wysyła to do przygotowania, do kompletacji. Tak naprawdę to wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Jeżeli nie pokazuję żadnych filmów, ale to jest tak, że jesteśmy bardzo otwarci o to, co mamy w naszym portfolio. W związku z tym bardzo łatwo można nas znaleźć na YouTubie. Jeżeli wpiszecie Jensen, jeżeli wpiszecie Invatec, jeżeli chcielibyście zobaczyć, czy robota podającego, podnoszącego ręczniki, wprowadzającego do składarki, czy jakieś inne urządzenia, to najlepiej jest znaleźć nas na LinkedInie, na Instagramie i Facebooku, na naszej stronie, ale także najłatwiej na YouTubie, na konkretnych realizacjach. I dziękuję bardzo.
Dziękuję.